Nasz kolejny gość przyjdzie z tłumaczem, więc dlatego robimy więcej miejsca. O nowym zawodniku Stelmetu Falubazu Zielona Góra na sezon 2013 parę słów prezes Robert Dowhan.
Ja? Myślę, że Państwo poznają. Przypatrywaliśmy się zawodnikom, którzy startowali w sezonie 2012 w różnych ligach. Szukamy też takich młodych talentów, ludzi, którzy mogą stworzyć z nami wspólną przyszłość. Takim talentem niewątpliwie jest człowiek, którego mamy możliwość i zaszczyt zakontraktować. Trzeci junior na świecie w sezonie 2012. Myślę, że więcej powie sam o sobie. Podpisuje z nami dwuletni kontrakt. Chce się związać z naszym klubem. Mimo wielu ofert z innych klubów sportowych zdecydował się być u nas, wiedząc doskonale, że regulamin w sezonie 2013 temu nie sprzyja, aby na stałe był w naszym składzie.
Mikkel, so welcome in Zielona Góra.
Może kilka słów o zawodniku.
Robert announced that you're signing a 2-year contract in Zielona Góra, knowing well that the regulation in Poland is that you not have a permanent <clears throat> place in the team and it will be the rivalry for the team. And what can you tell us about yourself as a new rider in Zielona Góra, as a third junior rider in the world?
Well, this season was so far my best season. I got a lot of good experience and success this year, and I hope I can bring it on to next season and hopefully continue the good race I had. I'm working really hard this winter to get my shape better and my equipment, so I think next year will be even better than this year. I'm really looking forward to racing in the best league here in Poland and in one of the good clubs. I feel really comfortable with the guys besides me and I really trust them. So I think next year will be a very good year.
Tak, proszę Państwa, <clears throat> ten sezon do tej pory był moim najlepszym sezonem podczas jazdy na żużlu. Niemniej przygotowuję się do kolejnego sezonu, zarówno ja osobiście, pracując nad samym sobą, jak i nad moim sprzętem. Uważam, że jestem w co najmniej w takiej samej formie w stanie wejść w kolejny sezon, a nawet osiągnąć wyniki lepsze. Bardzo się cieszę z tego, że będę jeździł w najsilniejszej lidze polskiej, w najwyższej klasie rozrywkowej. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie zawiodzę. Czuję się z panami, którzy mnie otaczają, bardzo wygodnie, ufam im i uważam, że nasza współpraca będzie dobra.
Myślę, że zanim zadamy kolejne pytania, czy Państwo zapytacie Mikaela o to, to podpiszmy kontrakt. Zróbmy to, że Mikael ma lat 18, skończył 31 sierpnia, więc to jest też taka nasza nadzieja na przyszłość.
Sign a contract.
To nie chodzi tylko o sezon 2013. Chcemy, żeby to był zawodnik, który z nami się zwiąże i będzie kojarzony ze Stelmetem Falubazem Zielona Góra przez kolejne lata, więc to też jest kontrakt, który jest perspektywiczny i chcemy, żeby Państwo przywiązali się do tego zawodnika, a jest to fajny chłopak, bo te kontakty, które dotychczas mieliśmy, naprawdę były bardzo sympatyczne. Dzisiaj rano, co prawda na Twitterze napisał o Disneyu, więc to gdzieś tam naprowadził Państwa na właściwy trop, natomiast Państwo typowaliście różnych zawodników, którzy pojawią się na tej dzisiejszej konferencji. O Michaelu myślę, że mowa była niezwykle rzadko.
Marku, ja cię przypuszczę.
Na sali jest ojciec, bo jeżdżą razem i ojciec mu pomaga, więc może ojca też byśmy poprosili tutaj, żeby...
We would like to welcome Mikael's dad also. Please join us.
Weź tą kurtkę.
The first page.
Yeah.
Tak jak Marek powiedział, Mikael pomimo tego, że skończył 18 lat, to wszędzie podróżują, w zawodach uczestniczą rodzinnie. Tata jest zawsze przy synu, syn przy ojcu.
The driver. For you.
Thank you. Chciałem powiedzieć, że Michael jest wszechstronnie rozwinięty sportowo, a patrząc po wzroście, być może jest trochę tu dziwnych transferów, może któraś z drużyn innych w Zielonej Górze by skorzystała.
Thank you. Welcome in Falubaz. Welcome in Stelmet Falubaz Zielona Góra.
Thank you.
Marek tutaj.
I myślę, że jest teraz czas porozmawiać.
Gratuluję. Congratulations.
Thank you.
Pytania od Państwa do Mikaela, do ojca.
Wszyscy zszokowani.
A na jaki czas jest kontrakt?
Kontrakt jest dwuletni.
Tak.
Kontrakt obejmuje sezon 2013-2014.
No to może takie pytanie, czy nasz nowy zawodnik nie obawia się tego, że jednak będzie miał mało okazji wystartu w tym roku zwłaszcza?
So Mikael, the question, a quick question for you. 2-year contract, 2013-2014. Are you not afraid that you won't have a chance to race many times in the team?
No, not really, because if you're not doing good, you're not on the team, and if you're doing good, you're on the team. So it's your own choice. You can just race faster if you're not on the team.
Także to jest praktycznie wszystko zależy od człowieka, to jest twój wybór. Jeżeli jesteś dobry, jesteś w drużynie, nie jesteś dobry, nie jesteś w drużynie, nie jesteś szybki, nie jesteś w drużynie. Na takiej zasadzie Mikkel podchodzi do sprawy.